Witajcie kochani. W tym filmie opowiem o swojej historii pełnej agonii, cierpienia, ponieważ postanowiłam na początku swojej gry w Warframe zebrać jednego z frame'ów Garudę. Tak. Zaczęło się niepozornie. Znajoma namówiła mnie na zgoła zwyczajną i nudnawą grę, jaką miał być Warframe. Zarejestrowałam się i ku mojemu zdziwieniu nazwa nikafox była zajęta, stąd strona internetowa zasugerowała mi nick nikafox Prime. Dowiedziawszy się, że Prime oznacza bycie lepszym, postanowiłam bez zastanowienia wybrać zasugerowany przez grę nick. Rozpoczęłam swoją historię. <laughs> Co ja zrobiłam? Szłam tak, jak gra mi podpowiadała. Po kolei przechodziłam każdą planetę oraz misję. Robiłam również poboczne zadania z każdej z planet. Po przybyciu na planetę Deimos zauważyłam, że jestem słaba. Pomimo tego, że mój Warframe miał poziom trzydziesty. Po wykonaniu wielu misji naraz naszła mnie myśl, aby zdobyć nową postać. Przeszukałam wszystkie opcje na tym poziomie gry, które miałam. Był to schemat do Gary oraz do Excalibura. Obie postacie niezbyt mnie przekonywały, ale przypadkowo po misji na Fortunie zdobyłam schemat do jeszcze jednej postaci. Schemat do Garudy. Była cudowna. I ze skilli, mimo że nią nie grałam, i z wyglądu. Dziewica śmierci. Może się nie utożsamiam, bo dla mnie to już za późno na śmierć jako dziewica, ale to jest nieważne. <laughs> Jednakże zawsze w grach uwielbiałam zabójców, więc bez zastanowienia zaczęłam działać. Musiałam mieć reputację. Dużo reputacji. Bardzo dużo reputacji. I różnych itemów, jakieś surowce, części do Garudy i toroidy i jeszcze wiążące itemy, no dużo tego. Szybko udało mi się zdobyć części do Garudy. Większym problemem były toroidy i kuva. <laughs> X D kuva. A w czasie robienia tysiąc razy tych samych misji, aby zdobyć itemy oraz punkty do reputacji i po tysiącach załamań nerwowych gra chyba wiedziała, co przychodzę. Chcąc podnieść mnie na duchu, podarowała mi wiadomość motywacyjną wraz z itemem, który nie mam bladego pojęcia, co robi. Miły gest, który naprawdę zadziałał. Mając jeszcze większą motywację dzięki wsparciu deweloperów, walczyłam dalej. Aby było szybciej, w międzyczasie zapraszałam jakichś randomowych ludzi do gry. Po drodze w ramach odskoczni robiłam misję, której nawet nie rozumiałam i dostałam item, który nie wiedziałam nawet co robi, ale wygląda kozak, więc buja. Dowiedziałam się, co robią mody i się trochę pobawiłam tym. W trakcie, jak miałam limit reputacji, wychodziłam z gry i szłam na dwór podotykać trochę trawy.
Zobacz, jaka trawa przyjemna w dotyku.
Dotykamy.
Zdejmuję buty.
Nie, nie zdejmujemy butów, dotykamy tylko trawy ręką.
Trawa.
Trawa, tak, super.
Zdobyłam ostatni toroid Vega do części Garudy. Nawet nie pamiętam gdzie. I dwie trzecie Garudy za nami. Nawet nie wiecie, jaka byłam podjarana, że już jest bliżej końca niż początku. Po odetchnięciu czas było wrócić do pracy. W tej misji zdobyłam ostatni dług wiążący potrzebny do rangi kumpla. Więc była ogromna ulga, że no coś tak upierdliwego, a już koniec. Aż tu nagle zostałam zderzona z rzeczywistością. Musiałam mieć aż siedemdziesiąt tysięcy reputacji. Oddałam trochę surowców za reputację, bo psycha robiła już przesiady i nie chciało mi się tyle tych misji robić. Tak w ogóle to w trakcie montowania tego filmu aż trzęsą mi się ręce, jak widzę ten orb Wilis i te wielkie góry śniegu. W końcu ostatnie Toroid Sola. Niedługo koniec. Ale pod koniec napotkałam ścianę, bo kuva, <laughs> kuva była albo w bardzo ciężkich misjach w Fortunie, albo na planecie, której jeszcze nie odblokowałam. Zwróciłam się o pomoc do swojej znajomej, która zresztą mnie skazała na to cierpienie, aby pomogła mi zdobyć kuwę. <laughs> Kuwa. Tutaj wiele się nie działo, powtarzałyśmy tą samą misję i po paru powtórzeniach udało się uzbierać całą kuwę. <clears throat> Jako przerwę od tej mroźnej planety poleciałam na Ziemię, aby mieć Archwing do latania po otwartych mapach. Ale wiecie, żeby łatwiej mi było nabijać tą reputację. Chciałam uzbierać iracyt, ale nie wiedziałam, jak wygląda i myślałam, że musiałam go uzbierać z kamienia. Wróciłam na Wenus i zabrałam ze sobą kompana, który cierpiał razem ze mną przy zbieraniu reputacji. I przy okazji dowiedziałam się, że abym mogła latać Archwing po otwartych mapach, to muszę mieć segment do wyrzutni Archwing. A żeby mieć segment do wyrzutni Archwing, muszę mieć Tenolab, ale żeby mieć Tenolab, muszę mieć jakieś tam itemy, których totalnie już nie pamiętam, ale to koleżanka mi to zrobiła, więc gituwa. W tym momencie stałam i czekałam pięćdziesiąt trzy minuty, aż się zrobi Tenolab. A po zbudowaniu okazało się, że to nie był Tenolab. Nawet nie wiecie, jak mnie zamurowało, bo ja czekałam to niespełna godzinę. Zaczęłam szukać po całym dojo, czy się nie pomyliłam, czy nie ma drzwi w innych, których ten Denolab jest. Ale na szczęście stałam w złym miejscu i znalazłam ten stworzony już wcześniej Tenolab, więc jej. Jednakże długo nie byłam zadowolona, bo niestety musiałam stworzyć projekt dopiero segmentu wyrzutni Archwing. A na dodatek nie mając telur, który mm, jest do zdobycia w misjach Archwing. Zdobyłam dwa telury i stworzyłam ten nieszczęsny projekt segmentu wyrzutni Archwing. Wróciłam do swojej kochanej fortuny, zdobywając resztę reputacji. Przy okazji zrobiłam sobie nowe bronie i wreszcie ostatnia misja. Zdobyłam rangę kumpel. No i ta chwila, na którą czekałam tyle godzin. Wracając do Arching, w tym momencie ogarnęłam, że to, co stworzyłam w Tenolab, był to tylko projekt. Szczena mi opadła, a psycha już leżała, więc to olałam. Razem ze znajomą pobawiłyśmy się w Tenolab i odblokowałyśmy sobie jakieś warframe'y. Znaczy prawie, bo zabrakło do Wukonga jedenaście plastydów. To też już olałam. Do Garudy zostało dziesięć godzin z trzech dni. W tym czasie sobie odpoczęłam, wyszłam z nory i pospędzałam czas z rodziną. Następnego dnia, po tylu oczekiwaniach, męczarniach, idziemy, idziemy, idziemy. O mój Boże! Ukończone. O, nareszcie! Boże! Tyle dni, tydzień, ponad tydzień, granie tyle, żeby mieć to! O my g!
Patrz, jaka ładna.
Odbierz! O!
Prime jest ładniejsza.
Prime wygląda jak jakieś, nie wiem, jak gówno. <laughs> Jak złote gówno.
Dupa. Jeszcze ją odbiorę zaraz i, i ją ładnie zrobię. Zobaczysz, że jest ładniejsza.
A jak zrobisz ją ładnie, to spoko. Patrz, wyposaż! O!
Ładna.
Ja nie wytrzymam! Patrz, jaka pancerz, energia, jak więcej. Ale tarczy ma mniej.
Ej, no.
Ale jakaś lepsza jest. A gdzie jest statystyki ataku, że moc, umiejętności czy coś takiego?
Nie wiem. Serio, nie mam pojęcia.
Aha. Ale ma tarczę strasznie słabą.
A, wiem! W ulepszeniach.
Jak to sprawdzić?
No, musisz wyposażyć i ulepszenia. <laughs> Umiejętność. Życie, energia.
Co?
Jak najedziesz na skille jej na dole, o no, to tutaj masz wszystko.
Ech, dobra, zobaczę się w praktyce.
Musisz ogarnąć jakie...
Ja nie mogę!
A, masz ładne kolorki, ale masz ładnie, lol.
A, bo sobie wnętrze tak zrobiłam, no.
Ładnie.
Ja muszę sobie jej kolor zmienić. Ale ten oryginalny jest taki piękny. Dajmy sobie rasowe kolory. E. E, ona wygląda jakby miała kutasa tutaj.
Ty, ale... <laughs> Ale ładniej przechodzą te na środku kolor, na brzuchu. Takie ombre. O kurwa.
O!
O, tylko ten różowy wypierdol. Na jakiś inny ładniejszy.
O!
Uuu.
Ale nie, ja muszę na razie oryginalną pograć. Jak to zmienić teraz? <laughs> O, domyślna jest ładna. Na razie niech zostanie domyślna.
No, tamta zielona była zajebista.
Potem zmienię. Chcę się nacieszyć na razie oryginalną.
Zobaczcie, co mam!
To jest Garuda?
To jest Garuda!
Ale to ładnie wygląda.
Jaka piękna!
Ja pierdolę.
Zajebista postać, ma zajebistą zbroję.
Ale chlapią, kurwa.
No.
O wiele lepsza od tej poprzedniej, którą grałaś.
No. Ja już pięć orgazmów dostałam na raz. Ale ona dziwnie wygląda tak w menu.
Nie wiecie nawet, jaka byłam podekscytowana, jaka zadowolona z siebie, że w ogóle mi się udało. Ta droga była bardzo długa i ciężka, wiele razy chciałam się poddać, a mimo wszystko udało mi się i mam swoją upragnioną Garudę. Czy jestem zdrowa psychicznie? Nie. Czy normalna? Też nie, ale mam Garudę. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.